Dzień dobry, Agnieszka Nogal z Wydziału Filozofii Uniwersytetu Warszawskiego. Chciałabym dzisiaj powiedzieć o filozofii polityki Romana Dmowskiego. Zazwyczaj działan, kojarzony jest z działaniem politycznym, postrzegany jest jako mąż stanu, jeden z twórców polskiej niepodległości, ale nie docenia się jego myśli teoretycznej, która miała też swój aspekt filozoficzny. A ponieważ jestem ekspertem w zakresie filozofii polityki, to opowiem dzisiaj właśnie o takim elemencie filozofii polityki, jakim jest przedstawiona przez niego teoria modernizacji. I proszę Państwa, ze względu na tę teorię modernizacji można uznać, że Dmowski jest autorem, który jest swoistego rodzaju prekursorem. Mamy dzisiaj wiele teorii modernizacji. Wydaje mi się, że na pograniczu socjologii i filozofii sytuuje się najbardziej znana teoria Ernsta Gellnera, która powstawała w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Sam Ernst Gellner urodził się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Ja pamiętam jeszcze jego wykłady na Uniwersytecie Warszawskim. Zmarł w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. A więc sytuując myśl Dmowskiego właśnie na takiej historycznej mapie, możemy zobaczyć, że to, co Dmowski pisał o modernizacji, było pisane znacznie wcześniej, a jednocześnie bardzo trafnie ujmował główne idee związane z procesem modernizacji, ale także polityczne wyzwania, które ten proces za sobą pociągał. Mówiąc w największym skrócie, proces modernizacji polegał na tym, że na skutek rozwoju nauki i przemysłu, tutaj pierwszym państwem była Anglia, maszyna parowa, rozwój kolei, rozwijały się miejsca pracy w przemyśle, rozwijały się miejsca pracy w miastach, co powodowało, że z kolei ludność, biedna ludność ze wsi, która już nie miała zatrudnienia w poprzednich swoich miejscach, masowo migrowała ze wsi do miast. Gdybyśmy popatrzyli na modernizację oczyma chociażby Hanny Arendt, ona mówiłaby o tym, że ci ludzie tracili przynależność do wspólnot, do których kiedyś należeli i nie zyskiwali żadnej nowej tożsamości. Znajdowali się w miastach i byli ludnością właśnie, no, składali się z jednostek, które wykonywały bardzo ciężkie prace fizyczne. E, tracili poczucie tożsamości związane z środowiskiem lokalnym, a jednocześnie nie nabywali tożsamości nowej.
I Dmowski ujmuje ten proces bardzo podobnie, powtarza, powtarza te elementy, tak, czyli właśnie związane z modernizacją, rozwój sfery społecznej, rozwój sfery produkcji, rozwój sfery pracy, ale zwraca uwagę na nieco inny element, mianowicie na znaczenie sfery społecznej, która się dopiero rodzi. Wcześniej mamy do czynienia z przestrzenią prywatną, której można przeciwstawić przestrzeń władzy, przestrzeń polityczną, ale tutaj rodzi się ogromna sfera społeczna. Gdybyśmy mieli opowiedzieć, czym ta sfera społeczna jest, to jest fragment upublicznionej czy przeznaczonej dla innej sfery prywatnej. Do takiej sfery społecznej na przykład należy fabryka, a więc jest to fragment sfery prywatnej, czyjegoś, tak, czyjejś ziemi, na której została postawiona fabryka, w której pracują ludzie. Ale reguły, wedle której działa ta fabryka, określa właściciel ziemi. Można to przenieść także na gazetę. Osoba prywatna może założyć gazetę, wtedy jest właścicielem tej gazety. Ale efektem działania praw ekonomicznych właściciel decyduje także o tym, kto pisze w tej gazecie, jakie tematy są poruszane, jakie nie są poruszane. Możemy w ten sposób popatrzeć na salony, kawiarnie. Taką pracę o narodzinach sfery społecznej zawdzięczamy Jürgenowi Habermasowi oczywiście dużo później niż pisał o tym Dmowski. Ale co jest dla nas bardzo ważne i co było ważne dla Dmowskiego, to to, że w tej nowo powstającej sferze społecznej dominuje grupa właścicieli. Tak? Właścicieli, Marks powiedziałby, środków produkcji. Dla Dmowskiego to jest nowo powstająca klasa średnia. Nie używał nawet tego pojęcia klasa średnia, ale właśnie ci, którzy dysponują sferą społeczną, którą urządzają wedle własnych reguł. I możemy teraz popatrzeć na tą rodzącą się sferę społeczną właśnie z perspektywy sytuacji, w której znajdowała się ówczesna Polska. Przypominamy, Polska jest pod zaborami, znajduje się pod panowaniem z jednej strony Prus, które jednoczą się i mamy Cesarstwo Niemieckie pod dominacją rządów pruskich, mamy z drugiej strony Rosję i z trzeciej strony Galicję. A więc Polacy posiadają sferę prywatną, która kurczy się coraz bardziej. Sfera publiczna, polityczna jest zależna od władzy, ale pozostaje jeszcze ta trzecia sfera, sfera społeczna.
I tutaj zdaniem Dmowskiego jest z jednej strony nadzieja, dlatego że jeżeli to Polacy będą urządzali sferę społeczną, budowali fabryki, e, tworzyli gazety, tworzyli właśnie ową sferę społeczną, to ona będzie działała wedle reguł, które zostaną przez nich narzucone. Natomiast to, co obserwuję wokół, to sfera społeczna, która jest kształtowana przez innych. I w tym momencie sytuacja zaczyna być bardzo trudna, dlatego że Polacy, społeczeństwo polskie zaczyna być przedmiotem oddziaływania już nie tylko presji politycznej, presji prawnej, ale musi się dostosować do reguł, które są kształtowane przez innych. Tak? Robotnicy polscy, ci byli włościanie, którzy migrują do miast, muszą się dostosować do reguł, które są tworzone, określane przez właścicieli tych fabryk. Jeżeli ci właściciele na przykład są elementem procesu germanizacji, a więc wymuszają użycie określonego języka, wymuszają dostosowanie się do wskazanych reguł, to człowiek nie ma innego wyjścia. Po prostu z konieczności ekonomicznej, w, e, musząc pracować, będzie się jednocześnie dostosowywał do, do tych reguł. I wydaje się, że na tym polegał główny problem, główny problem Dmowskiego związany z powstaniem sfery społecznej. To znaczy jego zadaniem było takie kształtowanie tej sfery, aby była ona jak najbardziej sprzyjającą sferą do norm społecznych, które premiowały to, co polskie, a więc polski język i polską kulturę. I tutaj też wypowiadał bardzo krytyczne uwagi na temat szlachty, dlatego że jego zdaniem już przed rozbiorami szlachta z powodów wielu historycznych była nastawiona antypaństwowo, a jej los w wymiarze ekonomicznym był uzależniony od poddaństwa, które carat zlikwidował ustawą z tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Oczywiście były projekty także władz powstańczych likwidacji poddaństwa włościan, no ale w efekcie jednocześnie dochodziło tam do konfliktu ekonomicznego po prostu pomiędzy tymi dwoma warstwami. Nie ukrywajmy, produkcja rolna była produkcją opłacalną, dlatego że opierała się na nisko opłacanej, w ogóle nieopłacanej pracy poddańczej. Wszędzie na zachodzie Europy w momencie, kiedy powstawały fabryki, kiedy otwierały się miejsca pracy właśnie w owej sferze społecznej, to wiązało się to z odchodzeniem ze wsi do miast, dlatego że miasta zapewniały lepsze warunki pracy, wyższą płacę. Tak stałoby się też w Polsce i tak stało się po edykcie uwłaszczeniowym. Bardzo wzrosła cena pracy. W związku z tym szlachta stanęła u progu bankructwa ekonomicznego.
a jednocześnie jak gdyby nie potrafiła wypracować nowych metod gospodarowania. I tu Dmowski trochę tak szyderczo nieco mówił, że nawet mieszczanie, którzy się dorobili, którzy byli w stanie działać w tej nowej sferze społecznej, działać efektywnie, jak tylko uzyskiwali majątki, to zaczynali naśladować sposób życia szlachty, który charakteryzował się estetyzmem, kwietyzmem i brakiem aktywności, który skazywał tę grupę na ekonomiczną zapaść. A więc szlachta tkwiła przy starych modelach życia. Inne państwa, modernizując się, przyjmowały kulturę narodową na podstawie kultury mieszczańskiej, albo mniej lub bardziej, tak, ale czerpiąc wątki z kultury mieszczańskiej, opartej na idee pracy. Tak było zwłaszcza w państwach zbudowanym na etosie protestanckim. Z tego Dmowski doskonale zdawał sobie sprawę. I w związku z tym, jego zdaniem, ta zmiana wymagała przepracowania na poziomie właśnie filozoficzno-politycznym, a więc określenia nowych wyzwań i wskazania powodów, dla którego te dawne sposoby, zdaniem Dmowskiego zresztą już nie działały, nie działały przed upadkiem Rzeczpospolitej. Jak gdyby efektem słabości instytucji szlacheckich był sam upadek, ich słabość, po prostu fizyczna, polityczna słabość. Dmowski uważał, że istnieją ważne ideały, że liczą się idee. Nie był realistą w takim sensie takiego, jak mówił, prymitywnego idealizmu, realizmu, który wiązałby się z płytkim utylitaryzmem. On wierzył w kształtowanie właściwej, sprawiedliwej sfery społecznej opartej na ideach dobra, prawdy, piękna, ale jednocześnie był przekonany, że muszą się one opierać na zwłaszcza ekonomicznej sile. Tak? I tutaj jak gdyby działanie, działanie dotychczasowe było działaniem przeciwskutecznym, bo prowadziło do osłabienia coraz bardziej całych grup społecznych, które mogły stanowić właśnie o przyszłości. No i doszło do sytuacji, do której doszło, tak? Czyli że ta sfera społeczna była rozwijana, ale była rozwijana przede wszystkim przez Prusy. No i teraz możemy popatrzeć na myśl Dmowskiego także z perspektywy klasowej. Oczywiście jego interesowała głównie idea narodowa. Mówił o myśli wszechpolskiej, co należałoby dzisiaj rozumieć jako myśl ogólnonarodową. Dystansował się od myśli klasowej, ale myślę, że można także popatrzeć na jego myśl z perspektywy klasowej, bo zdawał sobie sprawę z tego, że właśnie te stosunki własnościowe określają pewne modele życia. I jedne z tych modeli życia e, Były modelami, jak on powiadał, wznoszącymi się, a inne były odchodzącymi, były słabnącymi, były, nie rokowały w przyszłości i nie wiązały się z rozwojem. I jego zdaniem w przypadku polskim taką grupą społeczną, z którą wiązał rozwój, była właśnie grupa włościan. A więc nie tyle grupa robotnicza, co właśnie włościanie uwłaszczeni, posiadający własny majątek, trzymający się, jak powiada, ziemi, a jednocześnie otwarci na edukację, otwarci na zaangażowanie w kształtowanie przestrzeni politycznej. Wypowiadał się przeciwko wielkiej własności, arystokratycznej własności. Uważał, że ta własność ma inne problemy i rozwiązuje je w inny sposób niż ten, który on proponował. I pisał: wielki kapitał musi żyć pod opieką rządu. Opieka ta potrzebna mu jest do walki z kapitałem zagranicznym w postaci ceł protekcyjnych, zarówno jak do obrony przeciw żądaniom najemników w postaci żandarma wspieranego przez bagnety. A więc uważał, że grupa tych, tych wielkich właścicieli, oni właśnie z, mają interesy, powiedzielibyśmy klasowe, które wiążą się z legalizmem, a więc uznaniem władz zaborczych. Im zależy na porządku, spokoju i zabezpieczeniu właśnie owej własności. Podobnie jego zdaniem problematyczną grupą była grupa robotników, która w Polsce była bardzo słaba, dlatego Dmowski nie wiązał z nią większej przyszłości, ale też wywodziła się z najbardziej ubogiej ludności wiejskiej. Takich y, ludzi, którzy nie zdobyli wykształcenia, którzy nie mieli świadomości ani klasowej, ani narodowej. W związku z tym mogła być podsycana przez rozmaite takie emocjonalne odezwy, ale nie była zdolna do współtworzenia, współtworzenia przestrzeni, takiej realnej przestrzeni społecznej, o której powiedziałam. A więc uwagę skupiał właśnie na tych średnich właścicielach. Nie nazywał tego klasą średnią, ale myślę, że spokojnie moglibyśmy użyć takiego pojęcia, mając jednak na względzie to, że obejmowała także grupę, grupę włościan. I żeby opisać ten, tę grupę, można zwrócić uwagę na porównanie. Porównanie pomiędzy dwoma modelami modernizacji, które pokazuje Dmowski. Jeden to jest model modernizacji realizowany przez Prusy, a drugi to jest model modernizacji realizowany przez Rosję. Pierwszy uważa za silny, czyli model modernizacji realizowany przez Prusy, drugi za słaby. Prusy zbudowały silne państwo, ale na podstawie silnego ekonomicznie społeczeństwa. Połączone to było z procesem kolonizacji, osiedlania na ziemiach i z procesem rozprzestrzeniania się własności ziemskiej. Dlatego jego zdaniem germanizacja była niebezpieczniejsza od rusyfikacji, ponieważ prowadziło ją całe społeczeństwo. I tutaj możemy się znowu odwołać do tej sfery społecznej. Wydaje się, że to nie ma aż tak poważnego znaczenia w momencie, kiedy mówimy o kolonizacji prowadzonej, nie wiem, przez Włościan niemieckich, ale kiedy to jest kolonizacja prowadzona przez kapitał, tak, a więc tworząca miejsca pracy i wymuszająca na niej określone postawy, to te modele społecznych zachowań są kształtowane zgodnie z modelem wyznaczonym przez model germański. I właśnie temu będzie się Dmowski przeciwstawiał. I dlatego jego zdaniem ten model germanizacji, znaczy model modernizacji, który zaproponowały Prusy, jest bardziej niebezpieczny, ponieważ bierze w nim udział całe społeczeństwo, a zwłaszcza ta jego rozrastająca się warstwa średniej własności, która narzuca normy. Tak? Problem polega na tym, że nie prowadzi już tego tylko państwo, to już nie jest tylko taki kulturkampf prowadzony przez władzę, ale jest to kształtowanie norm społecznych prowadzone na poziomie społecznym, które dzieje się równolegle, być może nawet niezależnie od władzy. I zestawiał ten model modernizacyjny z modelem prowadzonym przez Rosję. Rosja w ciągu pięciuset lat z małego księstwa moskiewskiego urosła do wielkiego imperium. Jednocześnie Dmowski nazywał ją kolosem na glinianych nogach, dlatego że nie było odpowiedniego oparcia w strukturze ekonomicznej, w strukturze własnościowej. Chłopstwo było uzależnione od wielkiej własności ziemskiej, nie istniała własność indywidualna, funkcjonowała obścina, tak, czyli wspólnoty, lokalne wspólnoty wiejskie. Jak powiada Dmowski, otwarte na idee rewolucyjne, ale jednocześnie ekonomicznie bardzo słabe. Rosja była też zróżnicowana pod względem ludności i Rosja stawiała na ekspansję zewnętrzną, na rozwój administracji, na rozwój kolei, na rozwój, owszem, nowoczesność i uspołecznienie, ale prowadzone przez oficjalne instytucje państwa. A ponieważ kultura rosyjska nie była też kulturą jakoś szczególnie atrakcyjną i nie szło za nim właśnie ekonomiczne powodzenie, którym mogły się poszczycić państwa protestanckie, państwa, które budowały silny przemysł i bogaciły swoje społeczeństwa, to była też kulturą mniej atrakcyjną.
A więc rusyfikacja nie odnosiła sukcesów. Tak? To, to, to był sposób, właśnie ta interpretacja dwóch modeli procesów modernizacyjnych była odpowiedzią, jaką Dmowski dawał na pytanie, dlaczego rusyfikacja nie prowadziła do efektów, przewidywanych efektów. Tak? Ten lud wcale się nie socjalizował w modelu rosyjskim, ale jego zdaniem właśnie groźna była, groźne było ryzyko socjalizacji w modelu germańskim właśnie poprzez opanowanie sfery społecznej. I przez oddzielenie tych teorii modernizacyjnych Dmowski zwracał uwagę na zależność politycznej formy od ekonomii. Narody protestanckie jego zdaniem odniosły ekonomiczny sukces, co zaimponowało innym, ale także przyczyniło się do tego, że zaczęły kształtować normy społeczne, a więc zaczęły kształtować jednostki, zaczęły budować postawy. I jego zdaniem ten sam proces powinien zajść, powinien zostać zaprowadzony przez elity, bo nie było na terenie, znaczy na obszarze społeczeństwa polskiego. Z jednej strony przez jego rozwój ekonomiczny, poprzez zwrócenie uwagi tych, którzy te środki mają, na konieczność inwestowania, na konieczność kształtowania właśnie rodzimej sfery społecznej, ale z drugiej strony poprzez budowanie czegoś, co on nazywał przymusem moralnym. To może nie jest pojęcie najlepiej oddające to, o czym dzisiaj myślimy, ale właśnie chodzi o postawy, które są korzystne ze względu na pewne normy społeczne. Czyli żeby to były postawy korzystne dla społeczeństwa polskiego i żeby nie przejmowano w sposób mechaniczny właśnie norm określanych gdzie indziej. Biorąc pod uwagę z tego rozpoznania procesów modernizacyjnych wyrastał także projekt bardzo konkretnego działania. I na przykład Dmowski pisał, iż jeżeli nie można stworzyć tej przestrzeni społecznej, można stworzyć fabryki. Ci, którzy mają środki, powinni to robić, dlatego że przyczyniają się do nie tylko bogacenia siebie i tych, którzy dla nich pracują, ale także są w stanie zorganizować te fabryki w sposób, który byłby pożądany ze względu na całość dobra społecznego. Ale także nie tylko fabryki, ale także dobra kultury, tak? Czyli prasa, kultura, szkolnictwo, edukacja. Nie można było tego wszystkiego robić wówczas oficjalnie.
I Dmowski wypowiadał się przeciwko polityce ugodowej, zgadzającej się na no, te gorsze formy, bo właśnie zaproponowanej przez państwa zaborcze. Mówił o konieczności wypracowania społecznych struktur równoległego państwa. Właściwie powinniśmy powiedzieć nie tyle państwa, co społeczeństwa. A więc kształtowania równoległych struktur kultury, gazet, wydawnictw, dzisiaj byśmy powiedzieli podziemnych, gdzie panuje wolność słowa, gdzie to twórcy są gospodarzami, gdzie oni określają reguły i normy, wypracowania takiego samego modelu nielegalnej, tajnej edukacji. Można w ten sposób uznać Dmowskiego za autora projektu państwa podziemnego. Może nie państwa, a społeczeństwa podziemnego. Dmowski bardzo skutecznie ukazywał to, że niezależnie od władzy struktury społeczne mogą żyć własnym życiem, natomiast twierdził, i tutaj był konsekwentny, że warunki tworzy ekonomia, a więc żeby urządzać tę społeczną przestrzeń, trzeba ją po prostu mieć. I od ekonomii nie da się uciec, co próbowali zrobić kiedyś właśnie romantycy polityczni. A więc w tym sensie jego program jest programem realizmu, ale jak powiada, rozsądnego realizmu. I Dmowski jest też autorem w ramach właśnie tej swojej konstrukcji teorii modernizacji, wyprzedzającej analogiczne konstrukcje gdzie indziej, podziału, który on uważa za nowoczesny podział sfery politycznej. Mianowicie ten nowy podział będzie jego zdaniem, i tu musimy uznać jego twierdzenia za wiarygodne, tak? Podziałem pomiędzy tymi, którzy żądają dla tej sfery społeczno-ekonomicznej więcej wolności, a podziałem na tych, którzy uważają, że państwo powinno mieć więcej obowiązków. Podział między liberałami i państwowcami. Natomiast ten podział jest możliwy do zrealizowania, jest jego zdaniem nowoczesnym sposobem funkcjonowania sfery politycznej, ale w państwie. Natomiast Polacy, żeby ten podział mógł się ukształtować właśnie w ten sposób, muszą uzyskać niepodległość. I z perspektywy budowanej przez niego teorii modernizacji, sposobem na uzyskanie tej niepodległości było właśnie wzmocnienie sfery społecznej. Dziękuję bardzo.